Witam wszystkich. Słuchajcie, wybrałem się dzisiaj tutaj po takie pola. Widziałem tutaj byczki, 4 sztuki wyszły, ale wszystkie w kompletach, bardzo ładne. A tutaj tyczka leży jakaś. O tam. Nie za duża. No, coś leży. Wczoraj się udało ładną parkę podnieść. I ósmaczka. O proszę. Dziesiątak. Ładna tyczuna. Dziesiątaczek. O, on już tu troszeczkę leży. No ale tyczuna ciężkawa, około 2 kg ma na pewno. Fajny dziesiątaczek się trafił. Także mamy nas kolejną tyczkę. Fajną. Wydaje, że to jest chyba 12 albo 13 świeża tyka w tym sezonie. Ale jeszcze piękne byczki noszą. W sumie to parę mamy ostatni luty jest. W marcu coś się ruszy fajnie. No nic, idziemy szukać dalej.